Dzień dobry. Tu koguty nie budzą. Kogutki, robótki. Tu traktory budzą. A czy rolnicy na traktorach? Jestem taki rolnik sam w dolinie. I niczego nie szukam. Jedziemy, słuchajcie. Znaczy na razie leżymy, ale będziemy zaraz jechać. No to co? Mycie ząbków? Mordki i wio.
No witajcie, next day. O kurczę. Next day, siódmy dzień. Siódmy dzień. Zaraz zaglądamy do PZL-u, potem rzucimy okiem na muzeum. Oczywiście jak będzie otwarte. Jak nie będzie, to będziemy całować klamkę, machać przez szybę. Chociaż z drugiej strony można chwilę poczekać. No. Do Soliny nie jest daleko, tylko 250. No i przedostatni dzień. Jeśli oczywiście jest apokalipsy się nie pojawią i nie wybuchnie jakaś bomba WSK-owa. Ale się nie zapowiada. Beautiful day. Myślę, że się będzie pięknie jechało. Oby tak do końca. Pozdro. Oglądajcie, czekajcie na powrót. Niedługo powrót. Z drugiej strony, szkoda, że już wracamy. No, ale tak jest life. Z powodów moralnych i technicznych nie odpoczywam siódmego dnia. Wytłumaczę techniczne. Ponieważ jest cel, trzeba jechać. Jest podróż, jest trochę czasu, który trzeba zorganizować i zapełnić. I tak mówię, to nie jest jakiś high life, gdzie ja sobie będę jeździł 2 miesiące, chociaż pewnie każdy by chciał. No, to co? Jedziemy, co tu gadać. Yo! <laughs> Nie, będzie wszystko w telewizji internetowej, na Port Enduros. Siemanko, siemanko, no i dojechaliśmy, jesteśmy w PZL Świdnik. Co prawda nie można robić zdjęć ani filmować, więc niestety musicie się obejść smakiem. Macie wszystko na Google'ach, no i w książkach przede wszystkim. Ale delikatnie sobie kucniemy, bo tam jest pan ochroniarz.
I tyle. Więcej wam nie pokażę, żeby zaraz nie kazali usuwać filmiku. Młoda dotarła. Siódmy dzień objazdu Polski. W końcu jest u siebie. No i co? Jedziemy dalej. Ja myślę, że ona chyba jej lekko, muszę wam pokazać, lekko jej przyparowało oczko, wzruszyła się, ale jest i jedzie. Wszyscy uśmiechnięci, tak mówię, zdjęć nie wolno robić, ale jesteśmy tu, ona tu jest przede wszystkim i przejechała taki kawał drogi. No jeszcze jakieś 6 stówek i do domu. <laughs> Ja się cieszę, w końcu tu jestem. Słuchajcie, chciałem wam zrobić dobrze, znaczy sobie <laughs> chciałem zrobić dobrze. Strefa historii jest od 10, a jest 8, więc dojechałbym dosyć późno z tymi przestojami do Soliny, więc no sobie daruję. Byłem w PZL Świdnik, jestem teraz, wysłano mnie do kina Lot, gdzie była kiedyś wystawa, było ją widać, ale okazało się, że jest to lotna wystawa, raz jest tu, raz jest tam, ale takie wstępne muzeum to jest właśnie w tej strefie historii, które niestety jest od 10. No ale to nic. Jeszcze tu wrócimy, tak? Najważniejsze jest to, że ona tutaj dojechała i że jedzie dalej i widziała, że tak powiem, swój szpital urodzenia. No, można tak powiedzieć. Dobra, słuchajcie. Ja się cieszę, że tu jestem. Kinolot o wdzięcznej nazwie, zresztą w Świdniku, więc myślę, że dosyć trafna nazwa. Dziołcha stoi, czeka. Pedałujemy dalej. No witam, witam wszystkich. Cisza przez 200 km. Nie no, przesadziłem. Ze 160 km. I stanąłem. Wcale nie, bo musiałem. Także Wiesie się chyba dobrze zrobiło. Coś chyba czuję w oponach, że końcówka, że do domu. Ona chyba się ucieszyła tym Świdnikiem, coś mi się tak wydaje. Taka laska wrażliwa. Słuchajcie, ale tak ściągnąłem dekiel. Niech, że tam powiem, pompka odpocznie. Czas na The Fresh Maker. Co chciałem powiedzieć? Zamojszczyzna piękna, świetnie się leci. Straszne górki. No ale co to dla Wiesi? Namiętowo. Zaraz wam pokażę. Bo tak naprawdę założyłem dzisiaj garnitur. I może dlatego w ogóle tak jej dobrze. Poza tym wypadałoby, bo to jest przedostatni dzień jazdy. Co jeszcze? Szok.
Będę się powtarzał, a może nie powinienem się powtarzać, bo ja nie jestem księdzem, bo oni się tak powtarzają na mszach. To może ja nie, ale podziękuję Wam, bo budzę się dzisiaj i moim oczom ukazuje się 256 subskrypcji. Pełen podziwu jestem dla Was, że wpadliście tutaj i zajrzeliście. Sam jestem w szoku. Nie robię tego dla tych subskrypcji, ale fajnie, że jesteście, więc to jakby mobilizuje do dalszej jazdy. Nie robię też tego dla pieniędzy. Po prostu kocham to i jak Rysiek tam śpiewał, kocham to i w to. Ale no cieszę się bardzo, naprawdę. Nie wiem, tak dziwnie się o tym mówi, że wpadają subskrypcje i są jakieś wyświetlenia w ogóle. No super, dla mnie to jest totalny szok. Zostało mi chyba 130 do pola namiotowego nad Soliną. No i tam zrobię odpoczynek. Jutro nie wstanę o 5, chociaż nie wiem. Sam się budzę o tej 5. Może trochę później, o 5:30. <coughs> Ktoś tam pytał, później odpiszę, jak będę wracał. No południem, generalnie tam w stronę Krosna i Wonisz i Krosno. No i dołem będę sobie leciał tutaj pod Tarnowem i zamierzam tam gdzieś na wysokości Krakowa odbijać do góry, tak? Taką lekką ścinkę zrobić, bo bez sensu, że mi się tam cisnął do Bielska i potem w górę, bo tam są straszne korki i jakby mogę nie zdążyć przed północą, w sensie przed zmrokiem. Więc jak tam trochę zetnę, to się nic nie stanie, nie? Hel mi wybaczył. Dzięki Betty. To dobrze, nie? Ja myślę, że on mnie tam widział, że jak zasuwam WH, więc odpuścił, nie? Jak już mówiłem, że tam te straszne korki, więc zajęłoby mi to pewnie pół dnia, żeby tam wjechać, ale wrócimy tam. Odpoczywam, idę sobie poleżeć gdzieś na trawce, trawy tutaj nie ma i dużo śmieci w ogóle, to też jest... W ogóle śmieci wyrzucają śmieci. Ludzie, jak wjeżdżacie do lasu, to weź to do kieszeni, co? A poza tym wjeżdżacie tu samochodem. No to przyjeżdżacie z pełnymi, a wyrzucacie puste. Słabiutko, słabiutko. No ale dobra, nie moja sprawa. To świadczy o was, nie o mnie. Także mentosik i idę poleżeć chwilę. Pół godziny przerwy. Do zobaczenia na miejscu. Dodam tylko króciutko, króciutko, że właśnie hukło dwa klocki. 2000.
Beautiful. Się na chwilę zatrzymać i pokazać Wam, po jakich ścieżkach jadę w tych Bieszczadach. No nie powiem, niektóre wzrosty, podjazdy mają po 10% nachylenia. Ktoś to wie, ile to znaczy, to wie, jaka to jest górka. Oczywiście dla auta to jest kaszka z mleczkiem, ale dla WS-ki, no te 10%, nawet 7, tam było już do jedynki, nie? No i tyle, no patrzcie, co tu się dzieje w ogóle. Nigdy tędy nie jechaliście samochodem na pewno, no bo się jedzie zawsze główną drogą, ale ja sobie wszystko wyłączyłem i jest petarda, petarda. Ile my tam mamy? Niecałą godzinę chyba. 60 km. No. Let's go. Powiem Wam, 250 km ze Świdnika, no trochę więcej tam wyszło. Wypompowało mnie bardziej niż te 400 dnia poprzedniego. Naprawdę taka... Znaczy ja wiedziałem, co mnie czeka w tych Bieszczadach, że będą zakręty, górki, to 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 i pompa taka ciągle na skupieniu, wiecie, bo to łuk, jeden łuk, drugi łuk, a już miałem nauczkę po Mikołajkach, bo nie mówiłem wam, ale tam tak ciąłem, że po tych łukach przyhaczyłem tłumikiem. Tak się położyłem, że przyhaczyłem tłumikiem. No ale wiadomo, od razu się dźwigłem, bo tak to jakbym pół centymetra niżej, to od razu gleba. Także tu miałem nauczkę, więc jechałem trochę wolniej. Ale taka pompa, powiem wam, że dość, nie czuję nóg. I wiem, bo to jest ostatnia noc tutaj i wiem, że jutrzejszy dzień to będzie petarda. Tam 300 coś km, jakieś 340 zrobię gdzieś mniej więcej do domu. Więc to będzie niesamowita pompa. Rozkładam namiot. Przypadkiem znalazłem fajne pole, pan mnie zalokował w takim miejscu, gdzie zaraz jest ognisko i nie ma tu nikogo, jakieś domki. Domków nie biorę, bo nie ma sensu, jestem jakby samowystarczalny. Mógłbym w sumie, ale z drugiej strony ostatnia noc, więc może będzie możliwość rozpalenia ogniska. Tu się gdzieś rozbiję bliziutko ogniska. No i tyle. Rano wstaję, znaczy idę jeść. Kurwa, jestem zmęczony, naprawdę, nie? Takiej pompy to jeszcze nigdy nie czułem, nie? Ręka to mi odpada, nie? Znaczy ręka, dwa palce, bo ci, co mnie znają, dobrze wiedzą, że prawą rękę mam inwalidzką, niesprawną. Tak naprawdę działa tylko kciuk i palec wskazujący, także ja tak jeżdżę o dwóch palcach. Jak ktoś się zapyta, jak hamuję, <laughs> nie hamuję. Jak hamuję, muszę puścić po prostu całkiem manetkę i jednym palcem złapać hamulec, nie? Także ogólnie zajebista droga, świetne zakręty. Polecam dla motocyklistów. Totalne LWG i pompa, no świetne te zakręty. Dla WS-ki no coś trudnego, nie? No wiadomo, no bo to jest słaby sprzęcik. No ale Dojechałem. Jestem tu. To jest siódmy dzień, jestem na miejscu, ostatnia noc. Jak jutro nie będzie padać, bo tak jest trochę dziwnie. No to co? To wracamy do domu, tak? Kurwa, ale jestem zmęczony, naprawdę. Nie wiem, co powiedzieć. Z drugiej strony idę jeść, nie? No najlepiej będzie, jak pójdę jeść, bo zwlekałem, zwlekałem i cisłem tutaj tak, żeby dojechać i jestem. Także jestem na miejscu. Pamiętacie? Dzięki za kciuki, bo ja cały czas w głowie mam, że wy wspieracie mnie i to jest chyba najważniejsze, bo tak to też bym pewnie dojechał, ale wiecie, jak jest wsparcie z góry i z boku i z dołu, to jedzie się dużo lepiej, nie? Dobra, rozkładam ten namiot, bo będę tak piermandolił. A, nie ma zasięgu, nie wiem w ogóle, czy wrzucę filmik, ale jak się uda, no to będziecie oglądać. No i tak na szybko, bo mam chyba flow dzisiaj, a poza tym przyjęto mnie bardzo dobrze. Ustronie Bieszczady. Przyjeżdżajcie tu. Naprawdę to jest bardzo fajnie, jeśli ktoś lubi domki takie. No jest też pole namiotowe, na którym właśnie ja jestem, ale bardzo miły właściciel, przyjął mnie super. Bardzo dobre piwko. Jeszcze lepsze jedzenie. I w ogóle uśmiech, jest luźno, nie? To, czego potrzebujecie, wiecie, no w takich klimatach, nie? Nie tam kurwa, zapłaćcie 100 zł, tam macie spanie, sikanie, do widzenia, nie? Nie, tu jest klimatycznie i tak mówię, właściciel Krystian chętnie was przyjmie, no wiadomo, nie? No, to jest jego chleb, ale jeżeli chodzi o energię, o duszę tego gościa, także ja serdecznie polecam. Jestem tu, co prawda jedną noc, ale chętnie bym został dłużej. Ja tu na pewno wrócę. I tyle, nie wiem, czy w ogóle mam siłę na robienie ogniska, bo pewnie by się Krystian zgodził, ale z drugiej strony pewnie wypiję piwko i będę dusił, bo jutro mamy sporo drogi do przejechania i tyle. I kurwa, wiecie, znowu się uśmiecham w duszy, a nie mogę, wiesz, skrzyżować zębów. Dlaczego? Bo jestem po prostu zmęczony, nie? Piję piwko, może coś tam jeszcze nagramy, nie? Także dzięki za wsparcie i że jesteście, dawajcie, wbijajcie, oglądajcie i co tu gadać, nie? Będziemy jeździć. Jutro się kończy przygoda. A co później? Gibraltar? Władywostok? Mike mnie namawia na Bałkany. Spoko. Spoko.